W cyklu Ludzie z pasją prezentujemy sylwetki kościaniaków, którym nie wystarcza codzienność. Poza pracą i obowiązkami mają drugie życie. Każdy bohater to oddzielna historia opowiedziana przez pryzmat uczucia do własnego hobby. Są to ludzie, którzy poprzez to, co robią, wzbogacają krajobraz naszej małej ojczyzny. Odcinek trzeci. Mirosław Hertmanowski.
Arm wrestling jest dyscypliną siłowania na rękę. Ta dyscyplina wywodzi się ze Stanów Zjednoczonych. W latach pięćdziesiątych zaczęto po barach się siłować i później zaczęło tam u nich się ta dyscyplina bardzo prężnie rozwijać. Stało się to bardzo popularną dyscypliną, yy, gdzie walczą no, na wysokim poziomie ludzie i o wysokie stawki. Jest o co tam powalczyć. W Polsce gdzieś jest dwadzieścia dwa lata się ta dyscyplina pojawiła zawodowo, a wcześniej no, była to dyscyplina nieznana, bo gdzieś tam wszyscy się siłowali, bo każdy facet próbował się siłować na pewno gdzieś tam w barach, gdzieś między sobą, bo nie znam faceta, który się nie siłował. Zainspirowało mnie to po prostu, jak widziałem ojca, jak gdzieś tam ojciec szedł na piwo spotkać się z kolegami, chwilę posiedział, ja tam kupił mi loda, ja sobie siedziałem, tak to były lata osiemdziesiąty piąty bodajże rok, jak to widziałem pierwszy raz. Tata dostał propozycję o piwo, no tak było zawsze, o piwo się, chodź na piwo, nie? No i ojciec poszedł, no to się ustawili się i się siłowali. No strasznie mnie to inspirowało, no bo ojciec wygrywał, no patrzyłem jeden raz, drugi, trzeci, piwo miał, piwo wypił sobie jedno, drugie. No i to, to gdzieś tam mnie to inspirowało, bo wygrywał, mój tata wygrywał i to było dla mnie, tata Józef no, był człowiekiem, który zainspirował mnie, tak? To jest coś, co tego nie zapomnę, bo dzięki temu, co zobaczyłem, zacząłem to gdzieś tam drążyć, bo dalej się siłowałem. No, drugą taką moją inspiracją, film, który na pewno wszyscy oglądali, Over the Top. Kultowy dla mnie film, który zainspirował mnie bardzo mocno i to mi dało jeszcze większego powera po to, żeby walczyć, robić tą, trenować tą dyscyplinę i gdzieś patrzeć, jak najwięcej wyciągać z tego, tak? A w tym filmie małym takim ciekawostką było, że samego Sylwestra Stallone przygotowywał do tego filmu John Brzenk, który jest historią w tym sporcie, był mistrzem świata wielokrotnym, także no, Miał naprawdę zaszczyt być, trenować, uczyć samego Sylwestra Stallone. pięćdziesiąt dwie techniki są. Powiem, że to nie jest tak, jak się wydaje. Ważne są nadgarstki, palce, bicepsy, plecy, każda część ciała, która jest, ona potrzebna jest przy siłowaniu na rękę. Jest to coś, gdzie taki zwykły człowiek, który nie zna tego, tej dyscypliny, powie, gdzie to człowieku, co ty mówisz, nie? Gdzie tyle technik? Bo do siłowania na ręce zawodowo mamy specjalny stół, który jest wymiarowo przez federację, przez Światową Federację dopuszczony do tego, żeby się siłować. Gdzie można łokciami się poruszać, po poduszce nie wolno odrywać. Pierwsze moje zawody amatorskie, one były w dwa tysiące, bodajże to był dwa tysiące czwarty albo dwa tysiące piąty rok w Poznaniu na zlocie kierowców tirów. Tam pojechałem jako na pierwsze, pierwsze zawody jako amator, w ogóle nie wiedziałem, nie znałem technik, po prostu nic, pojechałem. No i tam wystartowałem i zająłem w finale, znalazłem się z takim policjantem, wygrałem ten finał. Było ciężko tam wygrać, ale udało mi się bez tego. I sędziowali tam panowie już, którzy zawodowo uprawiali ten sport, wyupatrzy-, zauważyli we mnie jakiś tam potencjał. No i zaprosili mnie do siebie na zawody. Przyjechałem i tak się Sławek Szakała gdzieś mówi, jak chcesz, to ci powiem jakie techniki, bo ty dużo błędów, ustawienie, także to wszystko się tak zaczęło później jakoś tam kręcić. No i tak mi się udało wytrenować, że zawsze z zawodowcami potrafiłem wywalczyć na jakichś zawodach gdzieś jakichś regionalnych, gdzie można było amatorzy z zawodowcami startować. I powiem, że to było fajne, bo gdy wygrywałem z zawodowcem, to on trenuje, tak? On trenował gdzieś w klubach, ja nie trenowałem nigdzie, sam ze sobą tylko i to mi się udawało zawsze zrobić taki fajny... Ja byłem z tego bardzo zadowolony, dumny, że wygrałem z zawodowcem. Dla mnie to było coś wielkiego, nie?
W dwa tysiące piętnastym wystartowałem na zawodowstwie już z klubu Traktor Wolsztyn. Wystartowałem na Mistrzostwach Europy, bo dostałem się do kadry. Był to mój debiut jako zawodowca i od razu wystartowałem, więc ja nie ogarnąłem tego jako zawodowy trema, to wszystko mnie, jak pojechałem na tę, na tą, na te zawody, była bardzo mocna i gdzieś to mnie chyba sparaliżowało, że nie mogłem powalczyć o jakieś fajne tam pozycje. Fakt, że teraz jestem już w klubie Piasecznie od dwóch, trzech lat. Z amatora na zawodowstwo przeszliśmy w trzech, czterech zawodników, takich, żeśmy zawsze jeździli na zawody taką paczką zawodników, gdzie wszyscy debiutanci byliśmy. Nikt nie liczył na sukcesy, a zawsze się udało wygrywać z najlepszymi. I to nas tak jakoś spoiło, że teraz jak jeździmy od wielu lat, zawsze jesteśmy w hotelach razem, ja sobie myślę, że tak się związaliśmy jako przyjaciele tego, tego sportu, można powiedzieć. Teraz wróciłem niedawno z Mistrzostw Polski. Udało mi się tam osiągnąć, jak dla mnie, człowieka, który jest czterdzieści siedem lat ma już, sukces, który dla mnie jest dużym sukcesem, bo w kategorii master od bodajże chyba pięciu czy sześciu lat jestem ciągle na podium, a w kategorii seniorskiej zaczynam walczyć z tymi młodymi, gdzie tam bym powiedział, no niektórzy powiedzą, no stary dziadek chce walczyć z młodymi, no i, i udaje mu się to, tak. Na Pucharze Polski byłem na finale w seniorskich kategoriach, teraz jestem czwarty i mam kwalifikacje też do kadry narodowej, bo cztery miejsca wchodzą w Mistrzostwa Polski są po to, żeby wy-, wyłonić kadrę narodową co roku. Kiedy staję przy stole i widzę przeciwnika naprzy-, na, naprzeciwko drugiej strony, nie ma, nie ma czy to jest kolega, przyjaciel, czy to jest nieważne kto, ja się wyłączam. Ja po prostu wiem, że muszę dać siebie wszystko, żeby wygrać. Jesteśmy przyjaciółmi poza, w momencie, gdy podchodzę do stołu, nie ma przyjaciół. Muszę to wygrać. I to jest mój, mój cel, bo przegrywając, ja nie zdobędę tego, co sobie założyłem, gdzie pracowałem nad tym. Ja muszę to wygrać. I dla mnie to jest bardzo ważne i, i tak się stało teraz. Z moim przyjacielem, bo gdzieś jeździmy, to mówię, w hotelu zawsze śpimy, Waldemar Nering, stało się coś takiego, bardzo mu E, współczuję, ale razem jesteśmy przyjaciółmi. Podchodzimy do stołu, zaczęliśmy walczyć. Była straszna walka, no i stała się kontuzja. Zerwał sobie na ramienny, musiał odpuścić, przegrał, no odpadł, no bo już dalej już nie mógł walczyć, tak? Pojechaliśmy do szpitala i też, no mówię, no to są, to jest, tam się nikt nie oszczędza, tam po prostu trzeba walczyć. Przygotowanie do zawodów jest to okres, który jest dużo wyrzeczeń, bo chodząc do pracy i przygotowując się na takie zawody, jest to ciężko pogodzić. Poświęca się temu czasami po dwie, trzy godziny dziennie, żeby gdzieś tam na treningi, żeby po prostu przygotować się. Nie da się codziennie trenować siłowania na rękę, no bo niestety to przyczepy wszystkie by tego nie wytrzymały. Ogólnorozwojowe na siłowni jak najbardziej, ale oprócz tego mamy jeszcze przygotowania typowo tam na różnych rączkach, żeby wzmocnić przyczepy, palce, bo to jest bardzo ważne w siłowaniu na rękę. Chciałbym teraz najbliższy okres poświęcić się sportowi, temu co robię tak na sto procent, żeby mieć czystą głowę i, i nie mieć problemów, które gdzieś tam, gdzieś tam człowieka zawsze męczą, tylko po prostu mieć ten spokój na to, żeby się przygotować, zdobyć jak największe sukcesy. Najbliższy wyjazd mamy koniec maja, mamy Mistrzostwa Europy w Polsce w Rumi. Na to się przygotowuję, ten mój cel teraz, tak, na, na najbliższy okres i występ na Mistrzostwach Świata we Francji, tak, po wakacjach. To są dwa takie, które gdzie bym chciał wystąpić i chcę zdobyć sukcesy. To jest mój cel sportowy. Jest to moje życie, jest to moja pasja. Oddaję temu większość swojego życia. Gdzieś moi przyjaciele, rodzina, którzy mnie wspierają, no jestem bardzo wdzięczny im za to, bo nie ma osób, które z tych najbliższego grona, które mi powiedziały: Mirek, już starczy, nie rób tego, stary jesteś, zrobisz kontuzję, podrywasz sobie coś. No jakoś nie, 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 ja, no niestety, ale nie. Nie zrezygnuję z tego. Marzenie, jakie mam, mieć spokój. Mieć spokój w życiu. Robić to, co się lubi i mieć spokój. To jest moje marzenie.